Dobrze, kopaliśmy dwadzieścia cztery minuty. Wygląda to w ten sposób. Tu dwuzłotówki odłożę może. Możesz mi pomóc, Olaf, bo tak, bo ja...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem.
Ty groszy już nie licz może.
Nie, Boże, jak trzydzieści sześć. <laughs> Nie, już pomyliłem się. No trzydzieści chyba cztery czy pięć, tak?
Dobra, Olaf, nie...
Już
No, no nieważne. Pracowaliśmy przez dwadzieścia cztery minuty. Wychodzi nam ponad zło, złoty czterdzieści za minutę pracy.
trzydzieści kilka złotych.
Myślę, że to jest niezły wynik. Moglibyśmy dłużej tu pracować, ale jest A, już poranek i, i nam się nie chce. Więc pozdrawiamy Was, widzowie. O, tak wyglądają wykopki na plaży w Gdańsku. Jak ktoś chce, to może. Chcesz coś jeszcze dodać, Olaf, od siebie? No, jesteśmy na plaży. Olaf, Olaf, Olaf ustawia Deusa. Zakrywa ręką, żeby nie było widać, jakie to są ustawienia. Są tajne ustawienia na pewno. O, coś już tam brzęczy dziwnie, nie tak jak w moim Deusie. Tylko nie zapisuj mi tych ustawień, bo ja się ich boję.
Nie, nie zapisuję.
Nie zapisujesz. I teraz pokaż, jak będziesz odnajdywał monety na... No, nieważne gdzie. Na plaży w... To, jak to się nazywa? No.
Dobra.
Ja, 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 ja.
Dwa złote.
Dwa złote. Dobra, brawo, brawo do tego pana. Okej. Nie, jesteś szybki, muszę przyznać.
pięćdziesiąt groszy.
pięćdziesiąt groszy, dobrze. Okej. Wiesz, że, wiesz, że ja te pieniądze wyrzucam gdzieś tam za siebie.
pięćdziesiąt groszy.
pięć groszy.
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt, dobrze. No, ale ty, ty z, z tymi swoimi programami to ty jesteś lepszy na pewno niż my wszyscy.
Ty, co jest? A, śmieć.
Olaf, tu nie chodziłem.
No dobra. Śmieć. Tylko weź się przesuń.
No to jest chyba coś większego, nie?
No to może być to jakiś pocisk, kurwa, z Nebelwerfera albo coś.
O Jezu.
Co to jest?
Złotówka.
Złotówka, dobra. Okej, to powiem ci tak, no co, co minutę zarabiasz pięć złotych, no to jest chyba dobry efekt, no. Ile tym razem?
Złotówka.
Złotówka.
A to jest trochę za głęboko.
Okej. Ale program ustawił. Jakiś szaleńczy.
Co jest?
Szaleńczy program, mówię, że ustawiłeś. Co tu mamy tym razem? dziesięć groszy pewnie, tak? O, jak mu ładnie zabrzęczało. Ja pierdolę, ale jesteś mistrzem, okej. Taką plażę to można robić.
Tylko to jest coś chyba ten, wiesz?
Dobra, no to to olej. Idź tam, gdzie oni siedzieli.
Nie, to chyba są takie głębsze sygnały, wiesz?
No bo tu jest, wiesz, no teren, gdzie powinny być głębsze sygnały, no ale my ich nie chcemy.
No bo to, nie wiem.
Idź, idź tu, gdzie oni siedzieli. Piękny wypad, piękny wypad. Kasujemy lepiej niż w Uberze. Olaf, zapisz mi ten program. Jak ja tu będę częściej przychodził, to, to będę to robił właśnie.
O nie, to śmieć jest.
To śmiech jest. To cześć. Okej. Tu złotówka kolejna. No to jest...
No to jest twardo, wiesz?
No tak, ale, ale widać po śladach, że oni tutaj byli, no.
Tak, tylko bez rękawiczek, bez niczego. No, czarne ręce całe.
Nie, to jest chyba jakieś żelazko czy coś, wiesz? Bo...
Dobra, to zostaw to.
Już tak dziwnie to.
Napierdalaj te monety.
Musi być ta, ta plaża, bo tu, tu gdzieś idzie i to...
No to idź na tą plażę, no.
Śmierć chyba to jest. O, patrz.
O, jak ładnie. To, to nie... Myśmy tego nie zasiali. Jakby co. Mówiłem ci, że to będzie dobre. Ty, ale jeszcze piątki nie mamy. Ja chcę, żebyś piątkę znalazł.
O, kapselek.
Kapselek.
Tylko to coś...
Ale chcę to robić cztery razy szybciej ode mnie.
Tylko coś źle ustawiłem, wiesz, i źle działa. Albo jakąś złą częstotliwość, albo coś takiego, wiesz?
Jak myślisz, mogę pokazać ci okoliczności, gdzie my jesteśmy, czy tak już nie pokazywać?
No lepiej nie, chyba, nie?
Nie no, dobra. To nie będę.
Myślę, że jakiś...
Ale ty, ty stary szybko miatasz.
Znaczy nie, to coś, coś, coś źle ustawiłem, wiesz?
Nie mam pytań. No słuchaj, no jesteś obok dwóch beczek, no to...
Nie, nie chodziło o to, ale coś źle, źle, źle ustawiłem. Z tym, z tym programem to źle ustawiłem, wiesz? Sto. Kapsel.
No niestety. Passa się chyba skończyła. To było to głębokie chyba, wiesz?
Sobie ten, trzeba potem piasek będzie.
Co, idziemy na tą główną plażę?
Jak chcesz, nie?
Znaczy ja nie wiem, jak ty chcesz.
Kurde.
Brzydkie, no.
Żeby film weszedł, to ty musisz być chyba, wiesz, w pełni sił, wiesz.
No, bo damy radę. I tak zrobię z tego film.
O, zawleczka się nawet zdarzyła. A to rzadko, bo, bo to same monety. <laughs>
<laughs> Dobra, wyrzuciłem w trawę.
Ale jakoś dziwnie, coś dziwnie działa, wiesz?
Słuchaj, no nie, mam program cztery jeden, może tak. To jest naprawdę bardzo szybkie napierdalanie monet. To mi się podoba.
O, to jest. Jeszcze jedna, ale też jakaś mała. No Boże, grosz.
Grosz mówisz. Spadł mi tu.
Mówię właśnie, że jeszcze jedna, ale mała, nie?
No to miałeś rację.
To jest minus tego programu.
No bo wyciągasz te gówna.
A to...
Te fajnie było, jak były te dwuzłotówki, no.
Możemy tam się cofnąć, nie? Bo tam było najwięcej kasy. Kapsel.
Nie no, to jest nieźle w sumie, no.
Kapsel.
Tu siedzieli, to im pewnie pospadało. Mówiłem ci, że to fajny pomysł, żeby w nocy pojechać tam. Co masz?
A weź przejdź.
No, moneta, dobra. Przechodzę. Stary, jesteś mistrzem w tym, co robisz. Kurwa, no.
Nie, bez przesady.
Naprawdę.
Ale wtedy ten... To tam był jakiś lepszy, nie? A teraz jakoś coś, kurde... Coś źle ustawiłem.
<laughs> Kaczuszka.
<laughs>
Kurde, nie, jak widzę kipa, to nie mogę, no.
Nie, no dobra.
No chodź tylko te większe.
Nie, no tu są jakieś, kurde, wiesz, głębsze rzeczy.
O. Jest.
Jest piątka? No panie, jest piątka. Here we go. Wyjazd nam się zwrócił.
Śmieć. Śmieć, śmieć.
Daleko nie musieliśmy jechać, w sumie no
Dziewiątka.
około pięciuset metrów, no. Ale żeby wszyscy mieli świadomość, jak się kopie, kurde, na plaży. Nie, to zostaw to. Olaf wie, że ja z tego filmik na YouTube zrobię. Wiesz, ile razy już powiedziałem Olaf w tym filmie?
No wiem, patrz. Piątka.
Co? Ja pierdzielę, Olaf. Nie mów, że następna piątka.
Dwudziestka. I co?
Mistrz świata.
A on ten jest jakiś... Ten jest jakiś wolniejszy, wiesz?
W sensie mój detektor, czy co?
Nie, nie, ten program jakby jest wolniejszy. Coś, coś jest nie tak. On powinien być taki szybki, a on jest jakiś taki... Coś się z nim stało, wiesz?
Słuchaj, trwa to na razie dwanaście minut. Pokażę może efekt dwunastu minut.
Znaczy nie, bo to pokażesz w przyspieszonym tempie, tempie potem jeszcze.
Nie, no, dwanaście minut. Tak wygląda dwanaście minut na gdańskiej plaży. Cacy? Można? Można.
A, ten duży sygnał?
Nie no, to jak duży tego nie kop. Dobra, chodź na tą drugą plażę.
Co jest?
Kapsel jest, to jest.
Tu dużo śmieci jest. Tu? A, kapsel. I tak zaczął pierdzić się.
Słuchaj, złoty pierścionek by się przydał.
Słuchaj, tam tramwaje już jeżdżą.
Tak, już jest po piątej. To jest chyba coś dużego, co?
No tak wygląda. Nie wiem, zobacz.
No to jest taka jakaś siatka dziwna, wiesz?
Dobra, chodź na drugą plażę i spierdalamy stąd. Co za dużo, to niezdrowo. dwanaście minut wykopków to już wystarczy.
Dobra, ostatnia. pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt. Dobrze, może być. Co, słuchaj, filmuję dalej, no.
<laughs> No to poka ty pokażesz miejsce, no.
<laughs> Ale co myślisz, że się zlecą znowu?
Najgorsze, że moja twarz będzie, musisz tą twarz wyciąć, nie?
A nie ma twojej twarzy, spokojnie. Zrobiłem wszystko tak, żeby twojej twarzy nie było. Idziemy teraz po betonach. W ogóle to nie pokazywać tego miejsca.
Nie wiem, no to w sumie twój kanał, to możesz sobie pokazywać, nie?
Mówię ci się, zlecą się jak muchy do gówna. Jak w dwanaście minut wyciągasz, kurwa, trzydzieści pięć złotych. <laughs> No kurwa, panie, teraz, teraz będzie dopiero plaża.
Znaczy nie, bo to już ten...
Czemu?
Mi się wydaje, że to słabo się.
Właśnie, bo ona jest jakaś dziwna. Tamta jest jakaś taka lepsza, mam wrażenie.
Już.
Oczywiście, dziękuję. Pięknie.
Tu też takie coś małego. Za małego śmieci.
Jebać.
No weźmy takie, jak będzie takie tylko zagłębienia. Albo bardzo płytko. To za, za mało jest.
Słuchaj, masz mi zapisać te ustawienia, one są świetne.
O, złotówka.
No, żeby pokazać, że nie kłamiemy.
O, patrz. Pięć groszy.
No, od razu pięć groszy do, do, do kompletu. Przesunęliśmy się czterdzieści centymetrów i oczywiście kolejna moneta.
Oj. Kto to będzie oglądał, to nikt nie obejrzy już.
Wrzucisz, a potem zaraz skasujesz, bo to...
Jeszcze raz, co?
Mówię, że wrzucisz to, a potem zaraz skasujesz, bo to...
Dlaczego mam to kasować?
No bo to jest tylko zbieranie monetek, nie?
No ale słuchaj, no ludzie oglądają różne rzeczy. Niektórzy oglądają, jak ktoś komuś sra do gęby, a niektórzy oglądają, jak ktoś zbiera monetki, kurwa, na plaży, no.
Ja tam kiedyś ten, ja tam kiedyś nagrałem chyba jak tam chyba ze sto sześćdziesiąt chyba cztery plomby wyciągam, wiesz?
Ile?
No sto kilkadziesiąt plomb wyciągałem na tym. Taki cały jakby, wiesz, porozwalany jakby, nie no, pseudo zakop, czy taka, ta, taka warstwa była, nie?
Nie wiem, to jest, słuchaj, słuchaj jak stream, bo to już siedemnaście minut trwa. I oni to będą mieli całe w ogóle, nie? Ale twarzy twojej cały czas nie ujmuję tutaj. Ty, ty masz A D H D, chłopieku.
Nie, to ja właśnie mówię, że teraz on jest jakiś dziwnie wolny. <laughs> Coś się stało, bo jak tu ostatnio byliśmy...
Szy- szybciej powinieneś to robić, tak?
Tak, tak, to, to było jakoś lepiej, a teraz coś jest nie, nie tak jest, jest, nie? <laughs> Teraz coś lżej jest właśnie.
Ale ty jesteś jebnięty. <laughs>
To co deszcz był, pamiętasz? To wtedy była ten...
No, no.
Jazda, a teraz coś jest właśnie... Żeby...
Nie, to za głęboko.
Da, też mi tak się wydaje.
O, tu jest super, no. Brzmi jak pięćdziesięciogroszówka na pewno.
Nie, jeszcze kapsel, kapsel.
Kapsel. Tu jest w ogóle jakaś strefa kapsli, w ogóle to mi się nie podoba. Dobra, słuchaj. Jesteśmy tu już osiemnaście minut, przypominam ci.
Kapsel?
I kolejne kapsle.
Nie wiadomo. O nie, jest, patrz, pięć złotych.
Pokaż, jest piątek? No stary. Mega. Zobaczcie, jaki ładny. Czekaj, coś następnego. No, takie rzeczy tylko w Gdańsku.
Kapsel?
Dobra. Kurwa, znowu w Indiach będą oglądali i rozkminiali, kurde, czy, czy, czy tu rozstrzelali ludzi albo coś, nie wiem.
<laughs> Ty, właśnie, ty. To pewnie twierdzi, nie? A, śruba.
Śruba. Go away. No to będzie moneta, obstawiam. Tu się, tu się dzieli na pewno.
Piątka będzie. Nie.
No jest, jest.
Czy przejdę tutaj dookoła?
Pięknie. To już prawie dwadzieścia minut, Olaf, kopania. Mamy pięćdziesiąt złotych chyba.
Nie no.
Policzymy później. I to oficjalnie chyba na filmie to zrobimy.
Śmieć.
Co? Znalazłeś monetę?
Śmieć, śmieć, śmieć.
Śmieć.
Kapsel, chyba? Wiesz? Nie, kapsel.
Tu jest więcej właśnie kapsli niż monet. To jest słabo, słabo.
Grosz będzie, nie?
Obstawiasz, że grosz?
A nie, śmieć będzie.
Ech.
Czy tu byliśmy?
Nie no to właściwie to...
Nie. Patrz.
Co? A, widzę, widzę, widzę. Na wierzchu zupełnie. Podejmiemy.
Głęboko.
Haha, nie należy do skarbu państwa. Jesteś na wierzchu. Ha, ha, ha. Chyba te doniczki.
No.
Okej, dwadzieścia groszy.
Ja myślę, że możesz powoli wysypywać i liczyć.
No nie no, jeszcze no zobaczymy, no co do końca znajdziesz.
No bo tu jakaś bieda jest, wiesz?
No biednie, biednie, biednie. To ja coś chyba grzebałem na początku, nim ty włączyłeś swój jakiś ostateczny program zagłady.
Śmieci. Trochę śmieci. Tak, to trochę śmieci.
Myślisz, że ktoś będzie chciał coś takiego oglądać?
Nie, myślę, że ciężko.
Słuchaj, sprawdzimy ich. Pika coś jak pojebane.
Drugi kapsel.
Kapsel. No, no dobrze. No, powiem ci tak, to takiego rekordu to na żadnej plaży nikt jeszcze chyba nie zrobił.
Kapsel.
Myślisz, że wsadzą nas za to do więzienia, czy nie?
Nie, nie.
Nie, jednak nie?
Nie, bo... Kapsel.
Ty, oni po prostu z tej strony bardziej piwsko piją.
O kurwa.
Dobrze, nie kapsel.
Shit.
Też co się stało?
Panel spadł.
Pan spadł? To nie ma znaczenia, on tam może przebywać gdzie indziej.
Kurwa.
Złotówa? Dobrze.
Tam coś, tam coś zamrygało.
No, tak, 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 tak.
O tu właśnie mówię o tym.
dziesięć groszy. O, patrz, patrz, patrz.
dziesięć groszy. Co? Pokaż?
Ale ty nie, gubi, nie gubisz tego?
Nie no, na pewno tego nie gubię, Olaf. No nie rób ze mnie idioty, kurwa.
Kapsel? Kapsel.
Czyli masz takie ustawienie, że kapsel od piwa też łapie, ale generalnie monetę.
Znaczy trzeba się wsłuchać, nie? Ale to... Już jestem zmęczony, twoje już jakoś inaczej działa, wiesz? Grosz.
Grosz.
Dobra, to może na gro...
Grosz do grosza i coś tam.
To może na groszu skończymy.
No nie wiem, no.
To pierdzie kapsel. Dobra.
Masz dość?
O.
Słuchaj, dwadzieścia cztery minuty. Wracamy na morenę z wykopek.